Cześć, szybkie info na temat nowozelandzkiego dolara i Rbnz. Wczoraj pojawiły się newsy o tym, że pojawia się zakażona osoba z COVID-19 w Nowej Zelandii. Rynek natychmiast zdyskontował podnoszenie stóp procentowych, które miało być dzisiaj. No a dzisiaj pojawiło się Rbnz, tak jak było zaplanowane, ale nie podniesie stóp procentowych. Decyzja była jednomyślna. W oświadczeniu było napisane mniej więcej, że są optymistycznie nastawieni, że gospodarka sobie poradzi, a to jest po prostu jeden mała górka, po której za chwilę będzie wszystko dobrze. I na konferencji prasowej guwerner Orr powiedział, był optymistyczny po prostu, tak, to optymistyczny komentarz, że Nowa Zelandia ma się dobrze, że to jest przejściowe z tym COVID-em i to tam wiele nie zmieni. No i oczekuję, że będzie 50 do 100 osób zarażonych. Jeśli będzie więcej, to wtedy możemy oczekiwać spadków na nowozelandzkim dolarze. To jest tylko moje zdanie.